Urząd Miasta w Zamościu podsumował sezon turystyczny. Wybrano też najlepszy produkt turystyczny roku.
Z okazji Światowego Dnia Turystyki miasto Zamość wraz z lokalną organizacją turystyczną podsumowało sezon turystyczny w Zamościu i na Roztoczu. Była to okazja do wręczenia nagród i podziękowań wszystkim tym, którzy swoją działalnością przyczyniają się do promocji naszego miasta i regionu.
Ten sezon turystyczny, patrząc na liczbę odwiedzających gości, którzy przy, przybyli do Zamościa, można porównać do roku ubiegłego. Z tym, że z danych, które otrzymaliśmy od hoteli, od bazy gastronomicznej, z instytucji, które zajmują się turystyką, wynika, że więcej osób w Zamościu nocuje, więcej osób korzysta z bazy noclegowej, z bazy gastronomicznej. Jednocześnie widzimy niewielki spadek osób korzystających z oferty chociażby instytucji kultury. Na niezmiennie wysokim poziomie utrzymuje się liczba osób, które odwiedzają ogród zoologiczny. Ta tendencja już od kilku lat jest obserwowana. Widzimy tutaj w związku z rewitalizacją ogrodu zoologicznego liczba odwiedzających gości nasz ogród co roku wzrastała. W tym roku, mówię, mamy podobny poziom do roku ubiegłego.
Cieszy przede wszystkim fakt, że Zamość przestał być jednodniowym miastem, a turyści chętniej zostają tu na dłużej. Wiele też zawdzięczamy ekipom telewizyjnym, które co jakiś czas pokazują fragmenty Zamościa w swoich produkcjach.
Od kilku do kilkunastu procent w zależności od hotelu, w zależności od tego miejsca noclegowego, ale jest to tendencja, która w tym roku była zauważona i z tego należy się cieszyć. Widać, że te rzeczy, które są wykonywane, te działania promocyjne zachęcające turystów do odwiedzenia Zamościa, czy to udział w targach turystycznych, czy publikacje prasowe, czy coraz chętniej odwiedzające Zamość telewizję, robiące tutaj programy i publicystyczne, i rozrywkowe, i kręcące film, tak jak ostatnio film, film Wkręceni, który w reżyserii pana Piotra Wereśniaka wejdzie do kin w styczniu przyszłego roku, gdzie Zamość będzie jednym z głównych bohaterów tego filmu. Pokazują, że kierunek, który obraliśmy, wydaje się słuszny i mam nadzieję, że ta tendencja liczby turystów, który, którzy chcą zostać w Zamościu, przenocować tutaj i skorzystać z naszej bazy noclegowe, noclegowo-gastronomicznej, będzie co, z roku na rok coraz większa.
W konkursie lokalnej organizacji turystycznej Zamość i Roztocze na najlepszy produkt turystyczny roku główną nagrodę zgarnęło miasto Zamość za Stare Miasto.